Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jan Śpiewak, to jest telewizja wPunkt. A dzisiaj, szanowni Państwo, wigilijna opowieść InPostu, czyli jak media ocieplają wizerunek polskiego Jeffa Bezosa, czyli Rafała Brzoski, założyciela InPostu, bardzo znanej firmy przesyłek pocztowych i kurierskich. Ale zanim zacznę opowiadać o tej wigilijnej opowieści, przypomnijmy ostatnie kontrowersje, które były związane właśnie z Rafałem Brzoską, zupełnie świeże. Ostatnio Warszawa, media lokalne żyły paczkomatem wstawionym w samo przejście w domie, w budynku wielorodzinnym. Zobaczmy, jak wyglądał ten paczkomat. Faktycznie on tutaj zajął praktycznie całe miejsce przejścia. No nie spełniał również wymogów przeciwpożarowych. No ogólnie zostało bardzo mało miejsca do przejścia i ten paczkomat stał się, można powiedzieć, takim symbolem paczkomatozy, czyli sytuacji, w której no faktycznie w Polsce można paczkomaty stawiać wszędzie. Tych paczkomatów jest coraz więcej i to właśnie ta paczkomaty stanowią dzisiaj jądro i serce biznesu Rafała Brzoski. Druga sprawa związana nie bezpośrednio z nim, ale też myślę ciekawa, czyli z jego żoną, panią Omeną, znaną dziennikarką T V N-u, która miała przyjemność narzekać w mediach na młodych ludzi, narzekać na ich etykę pracy. No, znamy to już bardzo dobrze. Młode pokolenie uważa, że od razu im się coś należy, mówi pani Omena w wywiadzie z Money kropka p l. Pracownik co piętnaście minut idzie na kawkę, o nadgodzinach nie ma mowy. Żali się Omena Menas, która prowadzi własną firmę i fundację. Też uważacie, że młode pokolenie jest leniwe i roszczeniowe? No, zobaczmy, e, może, e, już przejdźmy może do tej historii wigilijnej, a potem jeszcze wrócimy do tego, co pani Omena e, mówiła o tym, jakie to młode pokolenie jest roszczeniowe. A więc e, opowieść wigilijna InPostu zaczyna się od tego, e, że ktoś, pani z Gdańska, jak mówią media społecznościowe, specjalistka od P R-u, znalazła, a właściwie kurier InPostu odnalazł jej portfel zgubiony przy paczkomacie. Przeczytajmy fragment jej wpisu na portalu LinkedIn. Kurierzy przed świętami nie mają łatwo, a jednak kurier InPost zadał sobie trud odnalezienia pani, co z multiskrytki odebrała paczki i zgibającą się piramidką prędziutko pobiegła dalej. Po drodze gubiąc portfel, ma się rozumieć, i już, już chciał go podnieść jeden z pijaczków spod sklepu, Jeden z pijaczków spod sklepu to jest e, też figura bardzo e, ciekawa i wydaje mi się dość mocno klasistowska, ale idźmy dalej. Ale pan Wardan był szybszy. Podniósł, zadzwonił do biura i po godzinie oglądania monitoringu odnaleźli mnie, pytając, czy czegoś nie straciłam. No i tutaj następuje edit tego postu. Wiadomość z ostatniej chwili. C E O InPost Rafał Brzoska zaproponował, by pan Wardan otrzymał premię. Jedna złotówka za każdy like pod tym postem. Osobiście wolałabym wyświetlenia, ale lepsze to niż komentarze. Sharing is caring. I kolejny edit. Licznik lajków do premii pana Wardana zatrzymał się o północy na kwocie blisko piętnastu tysięcy złotych. No ale lajki wartko płyną dalej. Rafał Brzoska mają tak leżeć, dobro wraca. No i e, ta historia, no właśnie e, wynagrodzenia pana Wardana, kuriera InPostu e, przez pana Brzoskę, który miał taki e, gest, od razu zalała e, polski internet. E, pojawiło się bardzo wiele artykułów. Gdańsk. Kurier InPostu odnalazł kobietę, by oddać jej portfel. Dostanie premię. Wspaniały gest kuriera InPostu, pisze Onet. Um, Spider's Web. Jeden like, jeden złoty dla kuriera InPostu, który oddał portfel. Za uczciwość dostał piętnaście tysięcy. Zgubiła portfel obok paczkomatu. Reakcja kuriera przywraca wiarę w ludzi. Kurier odnalazł kobietę, by oddać jej portfel. Szef InPostu ma dla niego niespodziankę. I tak dalej, i tak dalej, naprawdę. Ale moje zdumienie największe, ja to rozumiem, że takie Michałki się rozchodzą w sieci i w ogóle e, okej. Okay. Historia, zaraz przejdziemy, możemy do analizy tej historii, czemu ona mi się trochę wydaje e, no dziwna, ale moje osłupienie wywołał fakt, że w dwu, dwóch głównych wydaniach dzienników telewizyjnych Polsatu i T V N u, a więc w Faktach i Wydarzeniach, ten, ten, ta historia została sportretowana w, w ogromnym reportażu, znaczy w trzyminutowym reportażu na antenie tychże telewizji. Właściwie były to reklamówki InPostu, całe skupione na promocji tejże firmy. Całe wydanie Faktów niemalże było o tym, jaki PiS jest zły i na koniec dano właśnie tę historię. Zobaczmy fragmenty z Faktów i Polsatu, z wydarzeń Polsatu.
To skarb, taki, który znajdzie zgubiony portfel. Pan Wardan portfel zwrócił, a w zamian nie chciał nawet czekoladek. Dostał niezłą premię i każdy like mu w tym pomógł.
Challenge taken, za każdy like złotówka dla kuriera.
Udało się zebrać oszałamiającą kwotę czternastu tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu trzech złotych.
Te premie e, No trochę mi to zszokowało.
Wardan pochodzi z Armenii, kurierem jest od jedenastu lat. Tym razem uczciwość popłaciła nie tylko premią.
Chciałabym więcej, <laughs> zważywszy na to, że te lajki płyną dalej.
Teraz internetowa akcja może uratować czyjeś życie.
Zbieramy na cel charytatywny, leczymy dzieci z chorobą S M A.
Część swojej premii wpłaci również pan Wardan.
Ja z tego powodu będę bardziej szczęśliwy.
Nie tylko on, choć od niego ta przedświąteczna historia się zaczęła. Anna Goniakuc, Polsat News, Gdańsk.
A więc wspaniały Rafał Brzoska, miliarder, właściciel, współwłaściciel firmy InPost, nagradza biednego imigranta, który pracuje już tutaj jako kurier no, wiele, wiele lat. To jest tak zwana heartwarming story, czyli historia, która ma rozgrzewać nas za serce, ma pokazywać magię świąt, jacy jesteśmy dobrzy. No ale czy ta historia faktycznie oddaje naturę biznesu, jaki prowadzi pan Brzoska, a może jest to po prostu zwykłe ocieplanie wizerunku, które ma służyć no, ukryciu tak naprawdę natury korporacji, której szefem jest właśnie pan Brzoska. Media, często o tym mówię tutaj, media, jedną z podstawowych funkcji mediów jest fabrykowanie rzeczywistości, fabrykowanie zgody na działanie systemu kapitalistycznego, na działanie systemu korporacyjnego, w którym, prawda, korporacje, oligarchowie, miliarderzy decydują na co dzień o naszym życiu. Więc pokazywanie pana Brzoski jako człowieka wielce moralnego, który tak wspaniale nagrodził swojego pracownika, no, na pewno służy uprawomocnieniu właśnie tego systemu. Zobaczmy, na czym zbudował właściwie ten system, znaczy ten, tą korporację swoją pan Brzoska. Po pierwsze zbudował ją na deregulacji planowania przestrzennego. Nigdzie na świecie, znaczy nigdzie w Europie, w krajach cywilizowanych, należących do cywilizacji zachodniej, nie ma tak radykalnie liberalnych przepisów dotyczących stawiania tego typu obiektów jak paczkomaty. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku paczkomaty były na zgłoszenie, czyli trzeba było, wystarczyło zgłosić taką chęć stawienia takiego paczkomatu, a po nowelizacji prawa w dwa tysiące dziewiętnastym roku, które no, nam panujący Prawo i Sprawiedliwość dało, można już stawiać nawet bez no właśnie wnioskowania, bez powiadomienia urzędu. Po prostu można postawić gdzie się chce. I ta deregulacja no, umożliwia stawianie tych paczkomatów naprawdę wszędzie. Te paczkomaty są dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę i są bardzo często stawiane w miejscach, które no, nie są najlepsze, gdzie przeszkadzają mieszkańcom, gdzie niszczone są chodniki przez kurierów, gdzie hałas jest nie, nie do wytrzymania przez całą dobę. Albo ten, że paczkomat postawiony w przejściu, który po prostu blokował drogę. Więc Rafał Brzoska jest po pierwsze ogromnym beneficjentem deregulacji planowania przestrzennego, a więc o tym też często mówię w kontekście patodeweloperki. W Polsce można budować wszystko wszędzie. Ogromny dar złożony panu Brzosce przez nasze społeczeństwo, zgoda na prywatyzację przestrzeni publicznej przez jedną firmę. No i drugą rzeczą, na której na pewno urósł Brzoska, to jest oczywiście zapaść Poczty Polskiej. O tym nie będziemy tutaj mówić, ale ta firma od wielu, wielu lat jest kierowana w sposób absolutnie skandaliczny. Listonosze zarabiają grosze. No, wszyscy wiemy, jak się, w co się zamieniły poczty, właściwie to są sklepiki, jak mają ciężkie warunki panie pracujące tam. O tym warto zrobić kiedyś inny materiał. Ale kolejną, trzecią rzeczą, na której Brzoska zrobił ogromny interes, jest eksternalizacja kosztów swojej działalności, a więc to, że zbudował cały wielki interes kuriersko-pocztowy na outsourcingu, bowiem kurierzy, a również ludzie zatrudnieni, jak słyszę często w halach pana Brzoski w InPoście, nie są zatrudniani na umowę o pracę, a często nawet nie są zatrudniani przez niego, a po prostu przez podwykonawców. Zobaczmy fragment, przeczytajmy fragment wywiadu, którego udzielił Brzoska Sroczyńskiemu dwa lata temu w gazecie kropka pe el. Jak InPost startował w przetargu w Kraśniku, to w formularzu ofertowym na usługi pocztowe zdradził, że zatrudnienie na etat, że zatrudnia na etacie siedem procent pracowników. O, Brzoska odpowiada, mamy tylko etaty, sto procent. Jak zapytałem dzisiaj kuriera w koszulce InPost, to mi powiedział, że nie jest na etacie. Zaraz, zaraz, ja mówię o pracownikach, a kurier nie jest naszym pracownikiem. Pracownik to jest ktoś, kto przychodzi do pracy, jak może sobie pan poczytać w kodeksie pracy. Już mieliśmy system, dalej e, e, mówi Brzoska, już mieliśmy system, gdzie sto procent osób było zatrudnionych na umowę o pracę. Nazywał się socjalizm. E, bardzo zły socjalizm, trzeba oczywiście z socjalizmem zerwać. I w ogóle jaka jest teza, proszę mi wyjaśnić, mówi już zdenerwowany pan Brzoska, że pan zatrudnia pięć tysięcy osób, w tym trzy tysiące na umowach śmieciowych. Zatrudniam dwa tysiące osób na umowę o pracę i współpracuję z firmami, które świadczą dla nas usługi. Produkują opakowania, naprawiają paczkomaty albo wożą paczki. Naprawdę, zaczynam już się nieco nudzić. Uuu, widzę, że irytacja pana Brzoski rośnie. Pan w ogóle zna definicję pracownika? To jest ktoś, kto przez konkretną liczbę godzin pod nadzorem pracodawcy, nawet sobie to przyniosłem, przerywa mu Sroczyński, wykonuje pracę określonego rodzaju na rzecz pracodawcy i pod jego kierownictwem oraz w miejscu i czasie przez niego wyznaczonym. I moim zdaniem kurier pod to podpada. Oczywiście, że pod to kurier podpada. On wykonuje pracę w firmowym stroju pana Brzoski, w jego autach, chociaż jak rozumiem nawet te auta często nie są nawet ich, ale obrandowane, pracują w określonym wymiarze godzin dla konkretnej osoby i nie są zatrudniane na umowę o pracę. Jest to po prostu łamanie polskiego prawa pracy na gigantyczną skalę i właściwie można powiedzieć, że pan Brzoska no, zbudował właśnie swój biznes na tym neoliberalnym syfie dżungli, w której żyjemy, gdzie prawo pracy nie obowiązuje, planowanie przestrzenne nie obowiązuje i można zrzucać koszty na społeczeństwo, na lokalne społeczności, no i oczywiście na pracowników. I teraz przeczytajmy fragment tego, jak wygląda praca takiego kuriera InPostu przed świętami. Piotrek z InPostu zaczyna, zaczyna pracę często o piątej rano, to jest fragment artykułu z Gazety Wyborczej i zarabia trzy tysiące, trzy i pół tysiąca złotych na rękę. Pracuje też w soboty. Na początku było to tylko dla chętnych, teraz to praktycznie obowiązek, bo towar musi być wywieziony. Ale to nic. Niedziele też bywają pracujące. Jak były premie za te wyjazdy, to byli chętni, wszystko było w porządku. Tylko później obcięli premię i liczba gotowych do jeżdżenia w niedzielę za te pieniądze się zmniejszyła. Dlatego porobili nam grafiki i kazali podpisać aneksy do umów, że zobowiązujemy się do podstawienia samochodów w niedzielę. Wiadomo, mogłem nie podpisać, ale to byłoby równoznaczne z wypowiedzeniem. Czyli oni nawet no, pełnią całkowita definicja pracownika, ma nawet grafik, wszystko. I nie jest zatrudniony. To jest oczywiście część większego fenomenu. Oczywiście nie jest to tylko Brzoska. Takie same warunki pra- pracy panują w, w D P D, w innych firmach kurierskich, no i przede wszystkim w całej tak zwanej gig economy, czyli tej ekonomii, gospodarce fuch, tak? Czyli kurierzy Bolta, kierowcy Ubera, ci wszyscy ludzie, którzy no, są właśnie takimi niby, pra- niby jednoosobowymi firmami, a tak naprawdę są pracownikami. No i na Zachodzie to się oczywiście zmienia i są kolejne kraje, ostatnio Hiszpania, która na przykład zmusiła wszystkich kurierów Glovo, e, znaczy zmusiła właściciela do tego, żeby zatrudnił tych e, kurierów na umowy o pracę. Są to ich etatowi pracownicy, ale z jakichś powodów uznaliśmy, że ci ludzie, którzy pracują w tych sektorach gospodarki, ich prawo pracy nie obowiązuje. Na nich można robić naprawdę ogromne biznesy i właśnie na takich e, ludziach wyrósł e, pan Brzoska. E, bardzo mnie bawi pan Brzoska, bo pan Brzoska bardzo dba o swój wizerunek, jest, mam wrażenie, bardzo na tym skoncentrowany. I ostatnio w wydawnictwie naukowym P W N została wydana książka o panu Brzosce Jutro w Nowym Jorku. I tutaj jest tak. Jutro w Nowym Jorku, czytamy na okładce książki. Pan jest niebezpieczny, powiedział do Rafała Brzoski premier Donald Tusk, gratulując mu podczas gali wręczenia nagrody imienia Jana Weicherta. On sam niebezpieczeństwa jednak szczęś... On sam niebezpieczeństwa jednak szczęśliwie omija. Nie boi się prawdziwych rekinów. W przenośni i dosłownie. Rafał Brzoska to najmłodszy polski milioner, już miliarder i doświadczony menadżer. Prawdziwy bohater współczesności.
O matko, szanowni państwo, ja nie wiem, czy ta akcja z tym kurierem, który znalazł portfel tej pani, to jest ustawka, czy to nie jest ustawka. Niesamowicie wiele to mówi jednak nam o mediach dzisiaj w Polsce, czym one są zainteresowane. Na czym polega wolność mediów, o której tak dużo ostatnio w Polsce rozmawiamy? Na wolności od przyzwoitości? Czy można zrobić w głównym wydaniu materiał, prawda, faktów czy wydarzeń Polsatu i nie wspomnieć o warunkach zatrudnienia kurierów, o tym, na czym zbudowany jest biznes Brzoski? Otóż można, bo tak jak powiedziałem, jest to kluczowe dla przetrwania tego systemu, którego prawomocność, którego no, uzasadnienie dla działania jest coraz słabsze, bo widzimy, jak rujnuje naszą planetę, widzimy, jak rujnuje nasze rodziny, ale on musi dalej trwać. I ta propaganda medialna jest kluczowa, żeby ten system utrzymać przy życiu. No i ja mogę tylko skończyć nasz ten krótki wywód na temat pana Brzoski, tego jak zbudował swoją karierę i tej historii, wigilijnej historii, którą nam próbują media sprzedać, cytatem z Juliana Tuwima. Filantrop, szanowni państwo, to jest człowiek, który publicznie zwraca bliźniemu drobną cząstkę tego, co mu ukradł prywatnie. Zapamiętajmy to, jak jakiś następnym razem jakiś miliarder będzie się chwalił, jak to pomaga, e, nie wiem, jakiemuś swojemu pracownikowi, e, to wspomnijmy e, ten case pana Brzoski e, i tego, co tak naprawdę filantropią próbuje się ukryć i przykryć. Bardzo dziękuję. No i życzę Państwu spokojnych, e, spokojnego okresu świąt Bożego Narodzenia, no i nowego, szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia niedługo.